Od jakiegoś czasu moja irlandzka grupa treningowa współpracuje z Janem Olbrechtem i nie chodzi mi tutaj o dawnego króla Polski, ale o belgijskiego fizjologa, który współpracował z wieloma medalistami Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, no w skrócie mówiąc fachura. I abym ja też mógł skorzystać z jego zaleceń treningowych, udałem się wraz z moim serdecznym kolegą Matim Kondejem do Spały.
Fajne, fajne warunki.
Też odwiedziny w Wandzie. Kupiliśmy cinnamon rollsa, wezmę póki co tylko gryzka, bo jeżeli wezmę więcej, to będę tego żałował.
Zostaw coś dla mnie.
Drugi dla Matego. Gdzie przy pomocy tego urządzonka zrobiłem testy wydolnościowe. No i w dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jak to wyglądało i jakie wnioski z tych badań płyną. Ja nazywam się Aleksander Wiącek, jestem multimedalistą Mistrzostw Polski na dystansach od 1500 metrów do 10 km. Jestem także trenerem biegania. Zapraszam. W planie będą 3 razy 2 km, potem tysiak i potem 2 600. Każdy odcinek ma być coraz szybszy, tylko tam ostatnia dwójka i tysiak mają być w tym samym tempie.
Exactly. Yeah.
Alright. Alright, so I'm gonna go for the jog now and we are in touch.
Okay. We'll chat later on.
Yeah. Alright.
All right.
Goodbye. Bye bye.
See you later, Olek.
No i mam.
Trzeba teraz przetłumaczyć.
Co?
Teraz musisz przetłumaczyć, co dla polskich fanów.
Nie, nam napisy wstawię.
Jak nie
Albo nie wiem, czy widziałeś, jak Najman daje przemówienia po angielsku.
Twój angielski to ściema. Czy ty się słyszysz?
Z takim tłumaczem głośnym.
Ale przynajmniej Warszawa zrozumie, tak? Bo warszawiacy.
Nie, w Warszawie się pisze po angielsku, tak.
Tak, 2 minuty. I zaczynamy po jednej minucie.
Na wybieganko idę sobie na dwór. Jest trochę za ciepło na tej hali. I co? Będzie G. 20 minut easy teraz. Prosto po podróży poszedłem na to wybieganie. Nogi po prostu, kurczę, zabetonowane. No, trzeba się trochę teraz rozbudzić i pośmigać dobrze. Chwilę się porozciąga, pogimnastykuję. I lecimy. Tam nie będę robił takiej standardowej rozgrzewki z taką dużą ilością tych skipów, bo żeby nie zakwasić nóg, żeby ten laktat spoczynkowy był jak najniższy. Też może zrobię dwie luźne przebieżki 100-metrowe, gdzieś tam po 17-18 sekund. I ruszamy. Trochę stresik jest.
W odcinku trochę dłuższa przerwa.
Dobra. Trzecie 2 km w tempie.
5,51 dwójka.
Kółko jeszcze?
Ostatnie.
Półtorej minuty. No zobaczymy. 600 metrów w tempie? Ile dał?
1,25.
Uła.
Alicja, weź ketle, dwie ósemki. Wytrzymałościowo na tej 600 było bardzo spoko, ale nogi mi tak jakby poskładało. Dobrze, że już po wszystkim. Tak szczerze to ze wszystkich odcinków chyba ostatnia dwójka była najcięższa. Potem na kolejnych odcinkach miałem takie już zbombione nogi, trochę po niej. A 600 ostatnia to wiadomo, zacisnąć zęby, polecieć w maksa. Nogi odmówiły ciała, posłuszeństwa, ale nie było to aż tak bardzo ciężkie. Jestem bardzo ciekaw, co pan fizjolog powie na te badania, jakie będą rekomendacje treningowe. Ciekaw jestem, czy powie mi to też, jaki dystans powinien być moim docelowym, ponieważ szczerze to mam trochę dylemat, na czym się powinienem skupić, czy bardziej wrócić na półtoraka, czy już może iść bardziej w te biegi długodystansowe.
Jestem ciekawy wniosków. Dziękuję Matiemu za pomoc, bo sam nie dałbym sobie dzisiaj rady. I no mam nadzieję, że uda się z tego wszystkiego zmontować całkiem fajny i przyjemny materiał. W wynikach badań interesowały nas dwa parametry: VO2 max oraz VLA max. Pierwszy z nich oznacza wytrzymałość tlenową, a drugi wytrzymałość beztlenową. Pierwszy jest na poziomie 66,7, a wytrzymałość beztlenowa na poziomie 0,63. I według Jana proporcje tych dwóch parametrów znajdują się na odpowiednim poziomie. Dla osoby, która szykuje się na dystansę 1500-3000 metrów, a takie będę biegał na hali, więc wielkiej rewolucji w tych treningach nie będzie. Należy pamiętać, że to VO2 max jest w jego skali trochę inne niż w tych wszystkich badaniach laboratoryjnych, które znamy. Też tak szczerze mówiąc, ja nie przywiązuję do tego większej wagi. Robiłem badania wydolnościowe już kilkukrotnie. W jednym laboratorium wychodziło mi ono na poziomie 71, w innym na poziomie 61, także ciężko być tu mądrym i wiedzieć tak naprawdę, na jakim poziomie ten parametr się znajduje. No ale jeszcze przez kilka najbliższych tygodni będę walczył, aby oba te parametry VO2 max i VLA max trochę podnieść, a następnie już od stycznia wejdę w bardziej specjalistyczne treningi pod dystansę właśnie 1500 oraz 3000 metrów. Należy pamiętać, że są to też tylko badania. Jest to swego rodzaju fajna ciekawostka, jakiś drogowskaz w tym treningu, ale te badania nie są same w sobie celem. Mają nam one pomóc zoptymalizować trening, aby osiągnąć nasz wymarzony rezultat na zawodach, ale nie można się zafiksowywać, nie można wywracać całego treningu o 180 stopni na podstawie jednych badań, jednych wskazówek fizjologa, bo tak naprawdę fizjolog zazwyczaj nie jest waszym trenerem, nie zna was w 100%, no i nie zna też do końca całego waszego treningu, jak on wyglądał do tej pory. I należy w tym wszystkim zachować taką chłodną głowę i umiejętnie to wszystko interpretować, ponieważ coś, co może dobrze wyglądać na papierze, w praktyce nie musi na was działać, dlatego warto mieć chłodną głowę, trenować mądrze, trenować z głową. Jeżeli szukasz trenera, to zapraszam do kontaktu. Cały czas jeszcze kilka miejsc w grupie treningowej mam. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Warto zostawić tam jakiegoś kciuka w górę, suba, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału. I trzymajcie się, trenujcie mądrze, trenujcie z głową. Hej!